Siemka, z tej strony Kaktus, a dzisiaj przedstawię wam sposób na darmowy karnet bojowy. Ale jeszcze przed filmem to będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawisz łapkę w górę oraz suba z dzwonem, co podbija zasięgi na tym kanale. A teraz zapraszam was już do oglądania. A więc jak wiecie, dokładnie dzisiaj, czyli 20 marca 2022 roku rozpoczyna się nowy sezon drugi w rozdziale trzecim. Z tej oto okazji do gry Fortnite zostanie m.in. dodany nowy karnet bojowy, na którym się skupimy właśnie w tym filmie. Ogółem to przygotowałem dla was konkurs na jeden taki karnet bojowy, dzięki czemu jeden z was będzie mógł otrzymać totalnie za darmo nowy karnet bojowy w sezonie drugim. A jedyne co trzeba zrobić, to zostawić łapkę w górę, suba z dzwonem, a w komentarzu napisać wasz nick z Discorda oraz hashtag, ponieważ to właśnie przez Discorda wyślę wam kod do PaySafeCarda za 30 zł, za które będziecie mogli sobie kupić 1000 fałdolców i przeznaczyć je na właśnie zakup karnetu bojowego, który kosztuje 950 fałdolców. Tym oto sposobem nie dość, że będziecie mieli karnet bojowy, to jeszcze 50 fałdolców, no i te 3 zł na PaySafeCardzie. Oczywiście z komentarzy będzie losował komputer i ja w ciągu 24 godzin od losowania wyślę tej osobie na Discordzie właśnie ten kod. Tutaj chciałbym jeszcze dodać, że dzisiaj o godzinie 10:00 na tym kanale rozpoczniemy live, w którym zobaczymy sobie wszystkie zmiany oraz nowości w sezonie drugim rozdziału trzeciego. Będziemy oglądali oraz analizowali trailer sezonu, jak i karnetu, sprawdzali przecieki oraz zmiany na mapie. Tak więc każdego tam zapraszam. Ja oczywiście każdemu z was życzę powodzenia i tak naprawdę chciałbym, żeby każdy z was wygrał, no ale niestety mój portfel by wtedy na tym ucierpiał i no. I to już byłby koniec tego filmu. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawisz łapkę w górę oraz subskrypcję na kanale z dzwoneczkiem. Iż lecimy po 3000. A już się z wami żegnam i trzymajcie się, siemanko!